Jeszcze w tym roku powstaną kolejne odcinki chodników na terenach wiejskich.
W tej chwili jesteśmy w Wierzbnej, także Wierzbna, Imbramowice, Buków, przy czym Buków w tym roku mamy taką umowę z panem starostą, ponieważ pozyskał środki rządowe. W związku z tym on realizuje w Bukowie, a my przejęliśmy tę realizację przy innych drogach powiatowych. Mrowiny, Łażany, Zastróże, także jest, jest tych miejscowości sporo.
A w tej chwili prace prowadzone są w Wierzbnej, Kalnie oraz Zastrużu. Do użytku mieszkańców oddane zostaną także odcinki nowych chodników przy drogach powiatowych w Bukowie, Mielęcinie oraz Imbramowicach.
Powstają w tych miejscowościach, gdzie taką wolę wyrażają mieszkańcy na zebraniach wiejskich. Oczywiście chciałoby się, żeby w tych zebraniach wiejskich uczestniczyło więcej osób. Tutaj ustawa o Funduszu Sołeckim ściśle określa, że decyzję podejmuje zebranie wiejskie od tego, co do tego, ile pieniędzy jest dysponowane i na których odcinkach jest to robione w danej miejscowości. No i zgodnie z ustawą to powinien być ogół mieszkańców. Dlaczego o tym mówię? Bo w ostatnich latach wszyscy zauważamy, zwłaszcza w tym covidowym roku czy po covidowym roku, że ludzie niechętnie uczestniczą w zebraniach i w tym momencie potem sami mają pretensje, że realizacja jest nie tam, gdzie by chcieli. W związku z tym na tak zgłaszane uwagi odpowiadamy w bardzo prosty sposób. No to przyjdźcie na zebranie, bądźcie, uczestniczcie, powiedzcie sami, gdzie waszym zdaniem powinno to być realizowane.
Korzystać z nowych chodników mogą już mieszkańcy Mrowin oraz Łażan. Kolejny etap prac przy remoncie chodników jest również prowadzony przy ulicy Świdnickiej w Wierzbnej oraz w Kalnie i wzdłuż boiska sportowego w Zastrużu. Prace finansowane są ze środków budżetu gminy Żarów oraz w ramach Funduszu Sołeckiego zgodnie z decyzją naszych mieszkańców.
Jeżeli są to zadania, tak jak tutaj chodnikowe czy oświetleniowe, które dotyczą zwiększenia bezpieczeństwa, do tych, czyli do tych pieniędzy, które z budżetu gminy przeznaczane są w ramach Funduszu Sołeckiego, jeszcze dokładamy przynajmniej drugie tyle, tak żeby jak najwięcej tej realizacji strategicznych, ważnych zadań w danej miejscowości mogło być zrealizowane.
Realizowane inwestycje nie tylko wpłyną na poprawę estetyki wsi, ale przede wszystkim przyczynią się do poprawy bezpieczeństwa pieszych.